Krzysiek, ty przedstawiając prognozę na rok, co prawda dwa tysiące trzynasty, ale to było przecież niedawno, powiedziałeś dosyć ciekawe słowa, które sobie przypomniałem i chcę ci teraz zacytować. Otóż powiedziałeś tak: wybuchnie wielka afera polityczna w kraju i będzie nią żyć cała Polska. To będzie misternie przygotowany plan, nieprzypadkowy skandal, który w efekcie przerodzi się wręcz w zamach stanu. Taki będzie jego ostateczny wymiar, jednak czy ofiarą zamachu stanie się PiS czy P O, tego pewien nie jestem, ale na pewno jedna z tych partii będzie jego celem, tak mówiłeś, mówiąc o roku dwa tysiące trzynastym. To, co się teraz wydarzyło z tą aferą podsłuchową, no nie ma <laughs> jakoś, nie ma siły, pasuje mi po prostu do, do tych twoich słów. Czy to jest możliwe, że wtedy miałeś taką wizję tego właśnie, co się w tej chwili stało w Polsce?
Oczywiście, oczywiście jest to możliwe i, i wielce prawdopodobne. Powiem Ci tak, Robercie, wykonując wizję, kwestia czasu jest umowna, wizję poczucia na przyszłość. Jest to umowne. Fakt faktem, zdarzyło mi się w życiu, już tu po raz który na łamach Nautilusa wspomnę, że powiedziałem w dwa tysiące ósmym roku, że w połowie września dwa tysiące ósmego roku stanie się coś złego z bankami i dokładnie piętnastego września dwa tysiące ósmego roku stało się coś złego z bankami. To było precyzyjne określenie daty, ale przecież miałem wiele różnych poczuć, które miało poślizgi czasowe, ale zdarzenia nastąpiły. Proszę zwrócić uwagę, że właśnie słowo zamach stanu, to tyle co widziałem w internecie we Wproście, że właśnie tam jest tytuł na pierwszej stronie, na okładce zamach stanu.
Tak, i dlatego to mnie przywiodło do tej twojej przepowiedni, ponieważ ja staram się archiwizować te twoje rzeczy, niezależnie jak są oceniane te twoje przepowiednie, to jest inna historia.
No właśnie, no właśnie.
Natomiast ja to archiwizuję i kiedy przeczytałem tytuł we Wprost, zamach stanu na pierwszej stronie, no <laughs> nagle przypomniałem sobie, że no przecież ty o czymś takim mówiłeś, tak?
Tak, mówiłem, mówiłem. Widać, że to się rozwija, że, że już po tym, co ta pierwsza taśma dała nam usłyszeć, że politycznie rozwinęła się potężna burza. Absolutnie nie ma możliwości, uważam, nikt, nawet pan Donald Tusk, zahamować tego. Ja uważam, że na pewno dojdzie do bardzo poważnych przepychanek i do dużego niepokoju politycznego, do takiego właśnie zamachu stanu politycznego. Moim zdaniem to jest koniec Platformy.
Wielu z czytelników naszego serwisu mówi, a dobrze, ja też bym tak sobie podywagował, bo, bo, bo znam to, bo znam tamto. Zdarzają ci się takie momenty jednak, Krzysiek, kiedy ty rzeczywiście rzucałeś pewne hasło, które przez bardzo długi czas było niejasne, a nagle się stawało jasne. Pamiętam, jak mówiłeś mi o dwóch samolotach na Ukrainie.
Tak.
Ja to w ogóle niezrozumiałe było.
Też pamiętam, że coś ważnego, ale, ale zwróć uwagę, ja, ja użyłem takich słów.
Tak, że te dwa samoloty.
Powiedziałem, Robercie, kojarzy mi się jeden lub dwa samoloty nad Ukrainą i to będzie coś bardzo ważnego dla Polski. Zwróć uwagę, nic więcej nie umiałem powiedzieć, ale po katastrofie smoleńskiej
Ja pamiętam to, nie, ale ja to pamiętam, bo ja z tobą rozmawiałem. Dlaczego Ukraina, dlaczego samoloty, dlaczego to ma mieć związek z Polską? Pamiętam, że ty też do końca tego nie rozumiałeś.
nie rozumiałem. Ale zwróć uwagę na jeszcze jeden e, opis, kiedy ja to mówiłem, że będzie bardzo silne, jedno z największych trzęsień ziemi gdzieś w Azji, a potem wielka beka i o tym będzie mówił cały świat. Coś będzie z wielką beką.
Beka, tak, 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 rzeczywiście, tak.
To też tego nie rozumiałem, co to w ogóle znaczy wielka beka. A zwróć uwagę, to potężne trzęsienie ziemi w Japonii, a potem ta wielka beka to właśnie ten reaktor jądrowy, który, którego nie można było ugasić. Także te rzeczy symbolicznie czy, czy w jakimś tchnieniu poczucia były, a dopiero po fakcie one zaczęły być zrozumiałe.
Wiele osób prosi nas o wyjaśnienie jednej kwestii. Ja sam jestem świadkiem, mogę być świadkiem w twojej sprawie, jeżeli chodzi o kryzys bankowy. To powiedziałeś, ja pamiętam, byłem pierwszą osobą, która o tym usłyszała i, i bywa, wydawało mi się to zupełnie absurdalne.
Tak.
Jaki kryzys bankowy, jaki połowa września.
Tak.
Banki się mają znakomicie na świecie, prawda, więc to jakaś bzdura.
Tak.
Później rzeczywiście stało się piętnastego września, że Lehman Brothers po prostu ogłosił swoje bankructwo. I od tego się zaczęła wielka zjeżdżalnia w dół, jeżeli chodzi o światową gospodarkę.
Tak.
Natomiast podobnie było z tymi dwoma samolotami na Ukrainie. Wrzuciłeś te dwa samoloty, że to ma związek z Polską. Wydawało mi się jakimś absurdem. Po, po tym, co się stało dziesiątego kwietnia, nagle no zaniemówiłem.
Tak.
I podobnie było z tą beką, yy, która tam, że cały świat tą beką będzie żył. Też myślałem, jaka beka.
Tak.
Ale o co chodzi? Nasi czytelnicy są ciekawi, jak tobie się to pojawia. Czy ty na przykład takie rzeczy jak dwa samoloty, zamach stanu, <laughs> jakiś absurd zupełnie, a teraz to, to, to nabrało zupełnie nowego znaczenia, czy też ta beka. Czy to ci się pojawia jako obraz, jako słowo? Jak to, jak to jest?
Jako, słuchaj, jako taki element nagłego poczucia i nic więcej nie można wyłapać, tylko to, co się nagle poczuje. Ale ja ci powiem jedną zbieżność bardzo dziwną. Wiesz co, ja analizowałem te takie różne, te głośniejsze sprawy, które przewidziałem, jak na, na przykład mówię, ten kryzys finansowy, te inne rzeczy. Dlaczego nieraz z taką precyzją można to opisać? Wiesz, do jakiego wniosku doszedłem? Mianowicie do takiego, że wszystko, co jest planowane, da się łatwiej wyczuć. Bo zobacz, e, dlatego poczułem idealnie, że kryzys stanie się dwa tysiące ósmego roku w połowie września, a dokładnie stał się piętnastego września, e, Tylko dlatego, że to było zaplanowane, czyli wielcy tego świata wiedzieli doskonale o czasie, kiedy zostanie ogłoszony kryzys, krach. Bo przecież no chyba nie wierzysz w to, że, że to się stało tak samoistnie. To zostało zaplanowane. To, to znaczy, do kryzysu doszło, ale ogłoszenie kryzysu zostało zaplanowane. I dlatego dało się to poczuć. Proszę zwrócić uwagę, afera podsłuchowa, ta, która ma miejsce i w pewnym sensie zamach stanu, no jest to w pewnym sensie zamach stanu w stosunku do tego rządu, który jest. E, e, nie wnikając, czy on sobie na to zasłużył, czy nie, no bo w końcu ci ministrowie mówią swoimi głosami te słowa, które słyszeliśmy. E, rzecz polega na jednej kwestii. To też ktoś planował, to też ktoś robił, a kwestia czasu, kiedy to się stało, kiedy to zostało ujawnione, jest inna, inną kwestią. Ja uważam, że ktoś mógł mieć taki plan już właśnie w tamtym roku i dało się to poczuć.
Aha, i stąd jakby myśli wielu ludzi, tak, bo tak to sobie tłumaczę, że myśli wielu ludzi się kumulują i ty odbierasz to jako obraz, tak?
Tak, tak, tak. Dlatego ja, dlatego ja uważam, tak, Robert, dlatego ja uważam, że te podsłuchy to nie robiła jedna osoba, tylko grupa.
Rozumiem.
E, to musiało być zaplanowane, to musiała robić jakaś grupa, to, to musiało się dziać, ktoś musiał konsekwentnie realizować plan.
Dlaczego z kryzysem bankowym powiedziałeś mi konkretną datę? Bo to, to było dziwne. No powiedziałeś w połowie września, tak? A ty mi powiedziałeś to jeszcze, pamiętam, w, w poprzednim roku.
Bo, bo zrozum jedną rzecz, świat, świat dokonał pewnego przestępstwa, banki dokonały przestępstwa. Ja bym powiedział, prezydent Bush zgodził się na, jako prezydenta na pewne przestępstwo, bo zwróć uwagę, ostatnie, posłuchaj, o, tak, ale to ja ci wytłumaczę, ostatnie lata, ale zobacz, ostatnie lata przed kryzysem w dwa tysiące ósmym roku to były lata rozdawnictwa pieniędzy przez banki.
Wszystko jest jasne. Zgadza się. Banki dokonały przestępstwa. Zgadzam się, tylko ja, mnie ta data intryguje, bo ja tego nie rozumiem. Dlaczego czasami ta data ci się pojawia, czasami nie?
Wszystkim. I ile kto chciał. Dawano pieniądze. Kwestia polega na tym, że żeby jak najwięcej ludzi usidlić, bo potem ten dług się podwoi, ponieważ no, kryzys nastąpi.
Wiesz, Krzysiu, ja rozumiem.
Ale kryzys był zaplanowany, on był ściśle zaplanowany.
Wie, tak na koniec, wiele osób y, ma zupełnie, moim zdaniem, no trochę błędne pojęcie o jasnowidzeniu, bo oni by oczekiwali od ciebie tak, że powiesz, oto dwudziestego siódmego lipca o godzinie siedemnastej rozpoczni i tutaj prawda, a siedemnastego sierpnia po piętnastej rozpocznie się.
Nie.
Tego nie mówisz, bo, bo nie jesteś w stanie tego w żaden sposób zobaczyć, prawda? Oni od ciebie tego oczekują.
Oczywiście, oczywiście, że nie.
Wiesz o tym.
Ja mam, ja ci powiem, Robercie, jedną rzecz. Najlepsze wizje są takie nagłe, chwilowe, sekundowe i po nich już nic. Przecież zwróć uwagę, jak teraz z perspektywy czasu, jak właśnie pytałeś, Krzysztof, a co to ta wielka beka? Ja mówię, Robert, nie wiem, ale czuję to mocno. Zrozum, mówiłem wtedy, bo teraz ma to sens, ale wtedy to i dla mnie nie miało sensu. Ale jednak to mówiłem, bo tak czułem.